Pięćdziesiątego trzeciego roku kardynała. Komuniści chcieli oskarżyć prymasa o działania przeciwko Polsce i władzy socjalistycznej. Do procesu jednak nie doszło, bo władze bały się reakcji społeczeństwa.
W tym klasztornym budynku na pierwszym piętrze, z dala od świata, pilnie strzeżony przez ubeków i wopistów, kardynał Stefan Wyszyński spędził ponad rok.
Naprzeciwko przystanku autobusowego ustawiono szlaban z napisem kontrola graniczna. I nikt, kto nie miał dowodu osobistego, stąd nie mógł tutaj się przedostać.
Tą samą ścieżką, którą niegdyś chodził prymas tysiąclecia, dziś szli pielgrzymi. Przyjechali, by modlić się.
O beatyfikację jak najszybszą, ale żeby była połączona z beatyfikacją Ojca Świętego.
Arcybiskup Józef Michalik wspominał dziś niezwykłego prymasa.
Tuż przed swoim uwięzieniem prymas był człowiekiem dialogu, otwarcia, także z komunistami, z prześladowcami Kościoła.
Ale wtedy władza walczyła z Kościołem, chciała decydować nawet o nominacjach proboszczów. W tym warszawskim kościele prymas Wyszyński powiedział słynne non possumus. Gdy wrócił z kościoła do domu, został internowany.
Tak umocnił Kościół i taką zbudował wokół siebie samego mocną pozycję, że aresztowanie go już po śmierci Stalina nie poskutkowało rozkładem Kościoła.
Kardynał Wyszyński, który wiedział, że komuniści traktowali Kościół jak najgorszego wroga, dbał o to, by idee wolności i miłości nie gasły w narodzie. W Komańczy kardynał napisał program Wielkiej Nowenny Tysiąclecia. Jego elementem była peregrynacja obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej.
Władze ówczesne tak bały się tego wizerunku Matki Bożej, że postanowiły zaaresztować obraz Matki Bożej Częstochowskiej. I pamiętam tą peregrynację niezwykłą, peregrynację duchową, gdzie peregrynowały albo kopie obrazu, albo same puste ramy.
Gdyby nie wiara i nadzieja kardynała Wyszyńskiego, nie byłoby Polaka na stolicy Piotrowej, powiedział Jan Paweł drugi. To on nazwał Stefana Wyszyńskiego prymasem tysiąclecia. Edyta Suchacka, Wiadomości.
Coraz więcej czarnych chmur zbiera się nad młodzieżówką L P R.